No dlatego co się wywrócił. Taki zbiorowy dyplom. Izola?
Nie, no to zaraz.
Teraz będzie mało miejsca tutaj.
Ścieśnia się, ścieśnia się, bo nie będzie tyle miejsca.
Hmm?
Tego chciałem, tego klikacza.
Co? 91. Napisz. Tak, napisz kantyna Złombol.
91.
52. W nawiasie tutaj, a teraz NH zlot 91, bo tutaj ja mam numer 91. Dobra.